Dla mnie to tak bliżej dojście, bo niestety idąc tamtędy musiałbym poświęcić pół godziny, nawet godzinę.
Dobra, ale czyli co, tak jak ja przed chwilą przechodzisz przez wyciętą część od strony centrum, przechodzisz na zawarcie i jak tędy schodzisz? Tutaj bramka jest zamknięta cały czas.
Myślę, że powinno dać się przeskoczyć.